Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w sobotny poranek na małym miksiku zdrapek u Niuli. Mamy dzisiaj kochani lewego z numerem 19, czarny diament z numerem 21. Udało mi się jeszcze znaleźć małą krzyżóweczkę. Zrobimy sobie szczęśliwe linie, pensyjkę i super 7. Chciałabym przy okazji złożyć najserdeczniejsze życzenia naszemu Dotkowi, Damiankowi, który ma dzisiaj urodziny, kochani. Ja Was bardzo proszę, zajrzyjcie do niego na kanał, złóżcie mu życzenia. Napiszcie, że jesteście też ode mnie, bardzo będzie mi miło. No i co, Damianku, ja Ci życzę, żeby ten kanał ogrodniczy Twój się rozwijał w błyskawicznym tempie, bo naprawdę jest przepiękny. Bardzo, bardzo lubię go oglądać. Tak samo zmagania ze zdrapkami. No, z tymi zdrapkami to różnie jest, ale no cóż, no, życzę Ci tej głównej wygranej, Damianku. A my przechodzimy, kochani, do drapania. Wkład 30 zł. Zobaczymy, czy tutaj coś nam się przy tej sobocie uda fajnego wydrapać, czy lotto będzie górą. Zaczynamy od Super 7 z numerem 18. No i szukamy siódemek. Patrzcie, mamy siódemkę. No to fajnie. Tu mamy trójeczkę, czwóreczkę, piątkę. Mamy, kochani, niebieską siódemkę. Dobrze, no to co, 7 zł będzie już, nie? Fajnie. I sprawdzamy, mamy, o, tu mamy 3 złote, a tutaj 2. No proszę, no to mamy 4 i 3, no to 7. <laughs> No tylko, że odwrotnie. Dobra, ale jest 7 zł, kochani. F, F, F. Fajnie. Dobra, no to teraz pensja. Pensyjka, pensyjka z numerem 38. I szukamy 16. I szukamy 17. Dobrze, no i co mamy? Co my tu mamy? 28.
Mamy 19. Tak blisko, a jak daleko? 34. Ale mamy 17. Zobaczcie, mamy wygraną. 14. I tutaj mamy 24, a pod 17 mamy 2 złote. No dobrze, fajnie. Teraz szczęśliwe linie. Tak czekam już na te mega i na te linie za 20, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. <laughs> No dobra. No to czego szukamy? Bananka. Bananek jest. 1. Teraz klucz. Klucze mamy. Kolejny symbol to dzwonek. Nie ma. A biedronka? Biedronka jest na dole. Dobra. Kolejny symbol to gwiazda. Ale gwiazdeczki nam nie dali. Gruszka. No, ej. Kwiatek, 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 kwiatuszek dla Damianka naszego, nawet dwa kwiatuszki. Teraz mamy diament. Diament jest. Nawet dwa. Kolejny symbol to śliwka. Mamy śliwkę, mamy śliwkę. Dobrze, no to dalej trefla szukamy. Mamy. I tu jest. Ok, a tu jeszcze śliwka. Dobra. To już jest wszystko. Dalej, kochani, pik. Pik, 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 pika nie ma. A tu była gwiazda. O, widzicie, ale normalnie ślepa jestem. Dobrze. Dalej, winogronko. Tak to jest, wiecie. Teraz co mamy? Pomarańcze. Mamy. Ok, dalej. Złoto. Złoto jest. Korona. Korony nie dali. Wiśnie. Mamy. Co teraz? Serduszko. Ogromne serduszko dla naszego Damianka. Kości.
Mamy kości. Cytryna. Jest cytrynka. Tu mamy drugą. Dalej księżyc. No nie ma. Słoneczko by się przydało. A dalej garnek. Tu mamy garnek. I ostatni symbol to ananasek. No ale nam się linia, kochani, nie utworzyła. A szkoda. D, W. Zdrapeczka za 3 zł przegrana. Teraz zrobimy sobie krzyżóweczkę. Taką maleńką krzyżóweczkę. Szukamy literki C. Mamy C, C, C. Tutaj już nie widzę. Dalej literka R. Mamy. Tu jest, tu jest. Tu mamy. Fajnie, mamy karpia. No już straszą, że te karpie mają być takie drogie. Na szczęście ja nie jem karpi. <laughs> Dobra. Kolejna literka to literka I. Tu mamy I. Dalej literka G. No nie ma, czy nie widzę? Nie widzę, widzicie? Nie widzę literki G. No to chyba nie ma. Najwyżej się znajdzie. Kolejna to literka Y. No i patrzymy. Ja naprawdę tych liter nie widzę. No nie ma. Literka A. Oaza spokoju. Tu mamy A. Tu mamy też. Tu mamy A. Mamy karpia, nawa, alfa, ada, adapter. Tu mamy armię. Tu mamy A. Dobra, sprawdźmy sobie jeszcze.
No, a tu jeszcze jest A. Dobra. No dobrze, no to A mamy wszystkie. Literka J mamy. A tu jeszcze I było. No, przepraszam Was, jeśli się denerwujecie, to nie denerwujcie się. Tu mamy D. Tu mamy D, mamy AD, pierwsze słowo. Kolejna literka to literka B. Mamy. Dobrze, dalej. X, a mamy Vox. Dobrze. Dalej literka H. Mamy. Kolejna to literka U. Jest U. Kolejna to literka K. Mamy K. Tu mamy, tu mamy. Tu mamy karpia. Dobrze. No i ostatni rząd literek to literka Z. Kolejna to literka F, ulubiona literka naszego Dodusia. Mamy F. No dobrze, co dalej? Literka T. Tu mamy T. T, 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 T to tyle. Dalej literka O. Mamy O, mamy oazę, drugie słowo. Tu mamy O, tu jest też, mamy Noe. Czy uda nam się utworzyć trzecie słowo? I tutaj już nigdzie nie ma. No i ostatnia literka to literka E. Mamy. Tu mamy. Tu mamy, tu mamy. Tu jeszcze chyba Z było, tak. No ale co? S nie było, V jak na złość nie dali. N, L, W nie było. No to zdrapeczka pusta. Tak, pusta. No szkoda. Dobrze, teraz zrobimy sobie czarny diament. Szukamy tutaj gwiazdeczek i diamencików. Trzymajcie kciuki z numerem 21 zdrapka. A mamy 13, czy szczęśliwe, 16, 26, 31 i 22. Takich liczb szukamy. I co mamy? 37, 35, 21, no obok. Mamy numer zdrapeczki 39, siódemeczki nie ma, 27 oboczek, 9, 28, 8, 24, jedyneczka, 17 obok, 14 obok, no szkoda, 29, 38 i ostatni rząd, piąteczka, 11, 34, 33 i 32. Pusta. Pusta. Teraz Lewandowski. On tak na mnie patrzał wczoraj naprawdę. I tak mówię, wziąć go, nie wziąć go. Ach, damy mu szansę. I szukamy 13, 32, 21, 18 i 23. Możemy znaleźć koszulkę albo bucika. I mamy 33 obok, 29, 19 obok, 22 obok, 34, no nie mogę tego gola strzelić, same oboki, 36, 24 obok, 28, 31 obok, 38, 37, 39, 35, wysokie, 12 oboczek, 14, no i 16, 15, 27, 25 i 11. Tutaj już nie ma. No niestety, lewy też pusty. No i co, kochani? Widzicie, takie mamy zdrapeczki. 4 puste. Wygrały maluszki tym razem. W jednej mamy 7 zł, a w drugiej mamy 2. Także 9 zł na 30. Tak. Lotto jest górą po raz kolejny. Ja się z Wami, kochani, żegnam i widzimy się na jutrzejszym odcineczku. Buziaczki, kochani. Pa!